Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku z Ace Ventury. Jak wiecie, jak oglądaliście, ostatnio uwolniliśmy wieloryby i po misji wracamy do domu. Pewnie na jaką, po jakieś kolejne zlecenia. Zobaczymy, czy coś się zmieniło.
Nie ma prądu.
Nie ma prądu.
Nie ma prądu.
Okej, co tu mamy? Nie, nie pamiętam, czy tu wisiało.
Chcę zapłaty, Ventura. Ja nie żartuję. <laughs> Dupek!
Okej. No puka. Zrobimy liczną sztuczkę.
Właśnie zainstalowałem to cacko, Spike. Stary Siki powinien się nabrać. Dupek!
Zgadnij, jaki dzisiaj mamy dzień, Ventura.
Dzień matki? Nie. Dzień dziecka?
Dzień zapłaty.
Nie.
Mieliśmy kasę. No nie wiem.
Nie mogę tego zrobić. Nie dotykam tego.
To ja nie,
Też mogę grać kartami Shikadensa.
nie wiem, o co chodzi, ale... Okej. Co zrobić, żeby prąd był?
Nie ma prądu.
Nie ma prądu.
A niech to pingwiny się rozmrażają.
Hm.
A, więc to tutaj postawiłem moje elektryczne węgorze.
A, to już wiem chyba po co.
Eee, żaden problem. Poradzę sobie.
Już wiem, po co napuszczał wodę do wanny.
Jestem hakerem. Nie męczę się. Gdzie mam to postawić?
Do łazienki.
Nie. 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 Nie mogę tego zrobić.
Czy to czujesz?
Mhm.
Tak, poczułem. I to boli.
Hmm. Okej. O, kabel, dobra.
A oto wybawcze kable.
To do tej skrzynki. Okej. No i do wanny pewnie. Aha. Gdzie on tu może mieć jakieś rękawice albo coś. O. Okej. Idziemy do łazienki.
To nie pasuje.
Do wanny.
Pływajcie, chłopaki, pływajcie. To się nazywa podstęp. Miód na moje serce. Jestem już naelektryzowany. Jestem bossem urządzeń. Mogę zrobić wszystko.
Mhm. Dobra, odsłuchamy sobie sekretarki.
Ace, zadzwoń do mamy.
A to już było.
Trzymaj się, pa pa.
Jej wyrażenia są tak piekielnie słodziutkie. <laughs>
Dobra, odpalamy laptopa.
Szefie, gdzie zniknąłeś na tak długo? Tkwię tu od paru godzin.
Małe spięcie z Chicadensem. Nic takiego, z czym taki gość jak ja nie dałby sobie rady.
W porządku. W ogóle to dzwoniłem do ciebie, aby ci powiedzieć, że kapitan Sims skończył już łódź podwodną. Jest przygotowana do łamania lodu. Możesz płynąć do tych hasków.
Och, jakież to słodkie. No to ruszam w podmorską wyprawę. Zobaczymy się, ale dopiero podczas rejsu na północ.
Powodzenia, Ace.
Dziennik kapitana, data gwiezdna dwadzieścia trzy przecinek dziewięć. Po wysadzeniu żaka w najbliższej bazie gwiezdnej oddaliliśmy się Nautilusem w kierunku Alaski. Oficer naukowy Spike i ja będziemy lądować w poszukiwaniu zaginionych hasków.
Mm, I co? Aha, mam coś kliknąć, tak?
Siemanko! Cześć! Uhu! Nie radzę tam wchodzić.
Okej.
Weź mnie do grzejnika, a potem weź do siebie.
Okej.
O. Hej tam! Przychodzicie tu często? Co to za śmierdzący sztywniak?
To mój ojciec, nasz wódz.
Przybyłem pomóc twoim ludziom, o wodzu.
Usiądźmy przy ognisku i porozmawiajmy.
Okej.
No, robi się cieplej. Ale jestem tu w sprawach służbowych. Możesz mnie oprowadzić?
Obawiam się, że to nie będzie takie proste. Mój ojciec jest bardzo podejrzliwy. Aby zyskać jego zaufanie, musisz się wykazać w nasz tradycyjny sposób.
No dobrze. Prowadź.
Aby się wykazać, musisz pokonać najsilniejszych mężczyzn albo zadowolić najwybredniejsze spośród dziewcząt w rytualnym akcie pocierania nosami.
Mhm.
Spike, jeśli nie wrócę za pięć minut, to znaczy, że rozmyślam o baseballu.
O!
Jakie odgłosy.
Czy psów nadal nie ma?
A teraz zaczyna się prawdziwy sprawdzian eskimoskiego mężczyzny, wymagający zręczności, odwagi i dużej siły fizycznej.
Powinienem cię poinformować. Spike, moja małpa, będzie walczyć za mnie.
O, a, jak widzisz, jest bardzo sprawna.
Musisz skonstruować wspaniały totem z sześciu kawałków, które tutaj leżą. Jeżeli ułożysz właściwie totem, zyskasz aprobatę wodza. Jeżeli użyjesz niewłaściwych kawałków, no cóż, nie chciałabym być w twojej skórze.
Zaczynamy!
Okej. Czego tu zacząć? Nie wiem, ten jest krzywo chyba, to nie. Ten może. I od nowa, tak? Kurde.
Wkurzyłeś bogów! Małe oświecenie.
No skąd ja to mam wiedzieć? Ten, może ten. No te chyba pasują do siebie. No chyba trzeba będzie skorzystać z poradnika, bo to jest ciężka rzecz. Nawet nie ma żadnej podpowiedzi.
Wkurzyłeś bogów! Małe oświecenie.
Okej. To robię z pomocy poradnika, bo nie mam, nie mam pomysłu nawet.
No, w sumie są prawie równo, także to powinno być git.
Więc co się trzęsie oprócz mojego termometru?
Obudziliśmy się pewnego poranka, czując się, jakbyśmy byli naćpani. Nasze haski zniknęły.
Coś tu śmierdzi. I to nie jest twój nieświeży dezodorant z wieloryba. A, oto miejsce przestępstwa.
Żółty śnieg.
Żółty śnieg. Nie polecałbym go jeść. Chyba że jesteś zawodowcem. Jest świeży. Zdaje się, mówiłaś, że psów nie ma od paru dni.
Ależ tak jest.
Spike, to jest miejsce przestępstwa. Teraz bądź przydatny i zdejmij odciski palców.
Hmm.
Chyba można powiedzieć, że hasków tu nie ma. Nie dotykam tego. Kto wie, gdzie to było?
No i dialog się zbugował.
Aha! Po prostu zdjąć górę i zamarznąć na śmierć?
Poczekaj, Ace. Mój ojciec pragnie, abyś wziął jego skórę i nosił ją, żeby chroniła cię przed zimnymi wiatrami.
Aaaa! Higiena osobista nie jest mocną stroną twojego ojca, co wyczuwa się po tym ubranku. Ale albo to, albo nadanie słowu bałwan nowego znaczenia. Sorry, Winnetou, ale nie robimy tego dla mnie. Robimy to dla hasków.
Mhm. No i co, jedziemy? A, kurde. No. Hmm. O kurde, chyba się udało. Okej, co tu mamy? Mamy coś takiego?
Nie dotykam tego. Kto wie, gdzie to było?
No, chyba nie. Chyba jednak trzeba się gdzieś cofnąć.
Kurde. Tu. Okej.
Hmm. Ewakuowane. Nie, nie ma tu żadnych hasków. Aaaa! Zacwane jak dla mnie. Jupi! Mój nie bardzo psi nos bardzo psiego detektywa wyczuł, że coś tu musi być.
Co tam?
Mmm, na wpół obgryzione kosteczki z mięskiem. Pycha!
Nic więcej chyba nie ma. Zamrożone. Ciasto biszkoptowe, stara kość. Może
Prawie, ale nie zupełnie.
nic, to jedziemy. Tu po prawie tu byliśmy. Tu jest chyba też co byliśmy. Półka jeszcze? A, tu nie, okej, to do, może tu. Mhm. Może tą kością otworzymy.
Dobra myśl, ale to nie to.
Nie. Dobra, pojedziemy do góry. Hmm, stąd chyba przyjechaliśmy. O kurde. Jeszcze raz. Wyśrodkować. Tu. O. Zebranie komendanta.
Pamiętaj, Spike, jeśli poczujesz potrzebę wydalenia małpich gazów, nie rób tego.
Mhm.
Stój, albo cię bardzo zastrzelimy.
Zastrzelilibyście swojego komendanta?
Komendanta? Myśleliśmy, że jest wrogiem.
Te ćwoki myślą, że wciąż trwa wojna. Zróbmy im wodę z mózgów. Nie mów takim tonem do swojego komendanta! Jak się nazywasz, żołnierzu?
Szeregowy Slowik.
Pierwsza zasada wojenna. Nigdy nie wyjawiaj prawdziwego nazwiska. Obydwaj na ziemię i pompować!
Mhm.
Puste. No to w porządku.
Dobra, zobaczmy, co tu jest.
Nie ma sensu przedzierać się przez tundrę w poszukiwaniu paliwa dla arktycznego mściciela. Muszę zatroszczyć się o jakiś nowy środek lokomocji. Tak. No, niech pomyślę.
Dobra, bierzemy go, nie?
Czy pan odchodzi? A co z nami?
Zimna wojna z hipotermią jeszcze się nie skończyła. Zajrzę do was za pięć lat, towarzysze. Do tego czasu bądźcie czujni.
Okej.
Bogowie cię tu przysłali, abym mogła dać ci gwizdek nadziei. Bez niego byłbyś zgubiony.
Teraz powiedz mi...
Wiesz, jak gwizdać, prawda, ej?
O, gwizdek przyda się.
Po prostu złóż usta i...
Wielkie dzięki. Trzymaj się. Pa, pa.
Aha. Tam właśnie nie dojechaliśmy do końca w sumie. O. Dobra. W tym miejscu sobie skończymy ten odcinek. Jeżeli chcecie zobaczyć, co było w chacie, to zobaczę, zapraszam na następny. Nie zapomnijcie zostawić łapki i suba. Widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć.